Siemanko wszystkim na moim kanale. Czas zacząć nową serię pod tytułem Retro wspominki, czyli pirotechnika, która kiedyś była dostępna, lecz niestety została wycofana ze względu na to, że nie posiadała CE. I w dzisiejszym odcinku opowiemy sobie mianowicie, dlaczego tak się stało i potem przejdziemy sobie do takiego oto moździerza. W 2010 roku Unia narzuciła nam, że musimy wycofać lub wyrobić do danego rodzaju pirotechniki CE, certyfikat jakościowy. Jeśli do 2017 roku, do bodajże 2 albo 4 lipca owa pirotechnika nie posiadała CE, nie może zostać już sprzedana. Strzelać z niej możemy jak najbardziej, przechowywać ją możemy jak najbardziej, ale kupić jej w sklepie już nigdzie nie możemy. Ewentualnie gdzieś tam spod lady, ale to na własne ryzyko. I na przykład wszystkie petardy z siarką na draskę out, wszystkie moździerze out i wszystkie szelki trzeciej klasy out. Zostaną tylko szelki czwartej klasy, ale takie szelki są tylko do użytku przez profesjonalistów. I w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie możdzierz. Kiedyś można było z takiego moździerza postrzelać, teraz już niestety, jeśli ktoś jeszcze takiego moździerza ma w domu, to zobaczy, co to jest za moździerz. Jeśli ktoś z niego strzelał, to sobie przypomni. Ja akurat z niego będę strzelał pierwszy raz. Jest to Firce Devil, taki moździerz. Muszę przyznać, że naprawdę grafika jest naprawdę creepy, taka straszna. Patrzcie na tą grafikę, jest naprawdę straszna. Jeśli chodzi o jakiekolwiek informacje, mamy tylko takie info. Nie ma kompletnie nic. Ani z przodu, ani z tyłu, ani z boku, ani tu, ani tu. Nie mamy nigdzie podanej informacji. Ilość gramów, kto to wyprodukował, czyli jaka firma pirotechniczna. Nie mamy, jakie to są efekty. Nie ma po prostu nic. Jest goło i wesoło. I taki zestawik kosztował od 25 zł do 40 zł. Co mieliśmy? Mieliśmy taką rurę z podstawką, na której też nie ma kompletnie nic, tylko jest ostrzeżenie w języku angielskim. I posiadaliśmy 8 kul. Ja już jedną kulę wystrzeliłem jakiś czas temu i mogę wam powiedzieć, że to jest moździerz hukowy firma Triplex, ale co, jak, nie mam zielonego pojęcia, nie ma tu kompletnie nic, a powinna być chociaż instrukcja w języku polskim i posiadać NWP.
Że nie wymaga pozwolenia, jeśli chodzi o przechowywanie i strzelanie. Nie ma nic takiego, ani NWP, ani CE, ani instrukcji w języku polskim, więc taki produkt tak naprawdę nie powinien był kiedyś sprzedany. No ale jakoś mi się udało go <laughs> zakupić i dopiero po jakimś czasie się ogarnąłem, że takiego czegoś tak naprawdę nie powinienem zakupić, a że ktoś nie powinien tego sprzedać. No i teraz takie coś mamy cudeńko i sobie po prostu pójdziemy, przetestujemy i zobaczymy, jak kiedyś taki możdzierz dawał radę, czyli takie retro wspominki, jaka kiedyś była pirotechnika. A więc zapraszam do oglądania. Pierwszy test na decybelomierzu. O, kamerę sobie tutaj postawimy, kochani. W taki oto sposób, żebyście mieli podgląd. Ustawiam decybelomierze i lecimy. 120, 80,6. Jest moc. Obiekt monitorowany, <laughs> wychodek. Kurde, 120, ja pierdylam. Szelka kontra duży, ciężki gar. O kurde! Ale pierdzielnięcie ma! Tu jak ziemię wzruszyło, patrzcie. Jak ziemię. A przecież tu jest taka skorupa. Ale pierdzielnięcie. A ten gar jest naprawdę ciężki. Ja pierdylam, ale moc. Teraz położyłem na szelkę taką starą drewnianą płytę. Chodu, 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 chodu. Wyskoczyła. Ale moje pierdzielnięcie. Wyskoczyła z tego. Kurde. Ale jazz. Idziemy teraz wytestować, czy wybucha w wodzie. Ale komarów. Ale komarów, patrzcie, jaka rzeźba.
O! Szelka wpadła do wody, ale wypłynęła. Ale mi piszczy w uszach. A, powiem wam, że dum bum się chowa przy tych szelkach. Szelka w błocie. Achtung! Ja pierdzielę! Ale moc! Kurde, ale moc! Patrzcie! Błotko. <laughs> Patrzcie, jaka dziura! Taką dziurę zrobiło. Ja pierdzielę! Ja tu widziałem tylko, jak liście pospadały, patrzcie. Świeży listek spadł, ale dziura. No, powiem wam, że te szelki od triplexa hukowe to naprawdę była moc kiedyś. Zobaczmy, co szeleczka zrobi z chmarą pokrzyw. Jaka fala uderzeniowa. Oh my bad god. Oh shit. Oh shit. Oh. <laughs> Ale dziura. Tutaj była ta szelka, patrzcie, jaka dziura. Ja pierdzielę, ale moc. Są to szelki hukowe, więc jak najbardziej można w dzień strzelać. I mam teraz dylemat, czy strzelić tej szelki w powietrze, czy wrzucić do tej tuby do góry nogami. Teraz mam dylemat, czy po prostu takiem wrzucić, żeby rozerwało tą tubę? Chyba tak zrobimy. Na koniec taką destrukcję malutką. Na bogatości. Czekajcie. Muszę podpalić i w długą. Powiem wam tak. Tu została resztka z tego moździerza. Tutaj był sobie kiedyś ten moździerz. I osobiście mogę wam powiedzieć tyle. Nie spotkałem się W dwuletniej mojej historii, w dwuletnim moim doświadczeniu ze strzelania z petard i wszelakiej pirotechniki, żeby jakakolwiek pirotechnika legalna klasy trzeciej zrobiła taką dziurę, wyrwę. Tak samo z tymi pokrzywami, tak samo z tym błotem, czy tutaj taką wyrwę. Naprawdę zobaczcie, jak to wygląda. Jaka wyrwa, jaka dziura. To w zimę w śniegu takie dziury, to w śniegu robiły TP12, bum bum, dum bum, Danger P16, no zobaczcie. To zrobiła malutka szeleczka. Cena 25 zł, między 25 a 40 zł jest to cena naprawdę zarąbista to była cena, bo moc hałas 120 decybeli, co ja się jeszcze nigdy nie spotkałem z żadną petardą, która by tak walnęła, może Mirowic. Szelki naprawdę bardzo potężne, nieduże, bardzo potężne i głośne i naprawdę 8 sztuk, nawet za 30 zł jest to godne uwagi. Więc moja ocena jakby te, ale komarów, jeśli by dalej te moździerze kiedyś istniały, to ja bym dał im ocenę 11 na 10, bo jest naprawdę coś bardzo, bardzo mocnego, a zarazem niebezpiecznego, ale zarazem bardzo fajnego, które potrafi pozytywnie naprawdę zaskoczyć. Ja wiele w swoim życiu widziałem, ale czegoś takiego mocnego, legalnego nie widziałem. To byłoby na tyle, jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie mi w komentarzu, czy mieliście może taką kiedyś pirotechnikę. No i zapraszam was, niebawem będzie jakiś kolejny odcineczek z retro wspominek. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam.